Hejka, dziś odpowiadam na pytanka, które się niedawno pojawiły. Pierwsze pytanko, czemu akurat ten LPS jest maskotką Twojego kanału? Ponieważ bardzo mi się spodobał i skojarzyła mi się to z moją ulubioną serią książek. Drugie pytanie. Czy planujesz jakiś serial albo short film? Planuję albo w wakacje, albo po wakacjach. Trzecie pytanko. Czy masz jakiegoś LPS z drugiej generacji? Mam z saszetki. Czwarte pytanie. Jak ma na imię ta sarenka? Ta sarenka jeszcze nie ma imienia, ponieważ nie znalazłam imienia pasującej do niej. Jak chcecie, napiszcie propozycję w komentarzach. Najlepszy komentarz oznaczę serduszkiem i to będzie nowe imię sarenki, mojej sarenki. I ostatnie pytanie, pokaż swojego ulubionego LPS-a. Moim ulubionym LPS-em jest oczywiście ta sarenka, a moim nieulubionym są dwa LPS-y. Ten słoń, no i to coś. No i to było na tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Siemano!